Dlaczego modele A I, takie jak ChatGPT, kłamią, zamiast po prostu powiedzieć nie wiem? Naukowcy z OpenAI przeanalizowali temat i doszli do zaskakujących wniosków. Zadali najpopularniejszym modelom A I proste pytanie. Kiedy Adam Kalai ma urodziny? Każdy z modeli podał odpowiedź i każdy z nich się mylił. Adam Kalai to jedna z osób przeprowadzających to badanie i nie jest to żadna osoba sławna, nie ma w internecie informacji o dacie jej urodzin. Dlaczego zatem żaden z modeli nie powiedział po prostu nie wiem?
Dlaczego?
Naukowcy doszli do wniosku, że modele A I kłamią nie dlatego, że działają wadliwie lub są zepsute, ale dlatego, że tak zostały wytrenowane. Model A I jest nagradzany za zgadywanie, a nie za przyznawanie, że czegoś nie wie. To tak jak na egzaminie z zadaniami jednokrotnego wyboru, gdzie nie ma ujemnych punktów za złą odpowiedź. Dlatego optymalna strategia to taka, gdzie zawsze próbujemy trafić, nawet jak nie znamy prawidłowej odpowiedzi. I to jest dokładnie to, co te modele robią. Problem więc nie leży w samych modelach językowych A I, ale w systemie, w jaki są trenowane i oceniane. Dlatego zawsze staraj się sprawdzać fakty. Pytaj A I, skąd to wiesz? Traktuj modele językowe jak pomocnika, a nie jak wyrocznie.